Za mną jest obby, którego dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent graczy nie potrafi przejść, czyli ukończyć, a jeśli dam radę, to wiem, że dostałem darmowego Titanic Peta w Pet Simulator X. Bynajmniej tak jest napisane na tej tabliczce, więc mam nadzieję, że mnie oszukają, a my dzisiaj sprawdzimy wszystkie sposoby na zdobycie darmowych huge czy tam y, Titanic Petów w Pet Simulator X, więc ja od razu zaczynam, zostawcie koniecznie łapkę w górę i to obby wydaje się naprawdę bardzo łatwe. Minus jest tylko taki, że nie ma tutaj checkpointów żadnych, żebym w to nie wpadł. Dobra, ale patrzcie, szybciutko sobie z tym lecimy na sam koniec. Dobra, to jest zbyt łatwe, zbyt nie! Ujku, dobra, próba numer dwa i myślę, że tym razem na pewno to przejdziemy. Co tu się teraz dzieje? Czemu wszyscy stoją w miejscu? Jak tam wskoczyć? Ej, dobra, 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 jest, udało mi się! O, aha, dostałem, co dostałem? Bana czy o co teraz chodzi? Dobra, chyba na szczęście nic nie stało. Oni tam skaczą, ja dam radę wejść bez problemu i mam nadzieję, że serio damy radę dostać teraz jakiś Titanic Peta, tylko nie mogę skusić, bo jak skuszę, to wiem, że drugi raz na pewno już tutaj nie wejdę. O nie, lawa naokoło mnie. Zróbmy to naprawdę bardzo powolutku. I proszę was, zostawcie łapkę w górę, bo ja się bardzo staram. Jeszcze poza tym będziemy w trzech innych grach, a w jednej grze to w ogóle zalało całe Pet Simulator X, więc to na pewno trzeba sprawdzić. I teraz są schody, które znikają. Tak myślałem, że znikają, więc może wejdźmy po nich troszkę szybciej. Kuleczki teraz, one znikają też? One chyba, nie, one na szczęście nie znikają. Już jesteśmy prawie na samym końcu lasery. Teraz jakieś malutkie laserki. Okej, damy radę. Ostatni skok i jesteśmy na miejscu. I co my mamy teraz napisane? Tutaj zamknij to, co skończyłeś. Co, mam go kliknąć teraz? Halo, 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 co tu się dzieje? Ej, nic się teraz nie dzieje. Możemy gdzieś skoczyć. Halo, kolego, czy boli cię głowa? Bo mnie tak, od tej gry niestety zostałem oszukany. Byłem tam na samym końcu na górze i nic nie dostałem. Te pety wyglądają naprawdę pięknie. Ten się troszkę przewrócił chyba na twarz. A teraz pójdziemy do kolejnej gry, w której mam nadzieję, że już coś dostaniemy. Właśnie udało mi się dołączyć do kolejnej gry, w której prawdopodobnie zdobędę jakiegoś darmowego Huge lub Titanic Peta i zobaczcie to, co się stało. Dokładnie to, co powiedziałem, czyli całe Pet Simulator jest zatopione, podpalone i zniszczone. I najgorsze jest to w ogóle, że to jest Ben. Nie wiem, co on tutaj robi. Widzę, że jest jeszcze tam na samym końcu i poza tym na tej mapie jest bardzo dużo ukrytych rzeczy. Na przykład tu jest drabina i zaraz pokażę wam, do czego ta drabina służy. Ojej, kurz, prawie jestem na górze, gdzie te darmowe pety? Czy one gdzieś tutaj będą? Co to jest? I to jest jakaś ogromna plaża. Jest tam, patrzcie, Titanic Pet, okej, spadamy na dół. I co my tu mamy? Jest jakaś ogromna plaża. Tam jest gdzieś SpongeBob z tyłu, taki bardzo silny SpongeBob. I Huggy Wuggy jest nawet na końcu na jakimś palącym się jachcie. Co to jest? Ej, czy Big Games bierze ślub z kotkiem, z, z Titanic Petem. No dobra, to nic nie możemy zrobić. Tu możemy coś zrobić, jakieś przyciski są. Mogę tu coś, coś dostać fajnego? Dopłynąłem do podpalonego jachtu i jest tutaj Huggy Wuggy. <laughs> Gdzie ty teraz jesteś? Ej, nie, co tu się dzieje? Nic naprawdę nie widzę. Ej, ale... Ale jest tutaj on! Tylko że tu nie ma żadnych innych petów. Musimy sobie chyba wrócić na mapę. Może lepiej sprawdźmy to, co jest tutaj. Czy taki pet w ogóle istnieje w Pet Simulator X? To jest jakiś leniwiec albo nie wiem w sumie co, co to jest, ale kosztuje milion Robuxów, przecież ja nigdy w życiu tyle nie zarobię. Ale napiszcie w komentarzach, coś takiego istnieje, bo wydaje mi się, że nie.
Co tu się teraz dzieje? Ej, tu w środku jest clown z McDonalda, a tam na górze jest Batman i cały McDonald jest zatopiony, podpalony i poza tym mamy jeszcze chyba darmowe wejście do V I P roomu i musimy dojść sobie chyba gdzieś tam na samym końcu, bo tam chyba jest właśnie nasz pet do odebrania. Muszę to za chwilę sprawdzić, tylko serio, czy tu się da w ogóle przejść? Uwaga, ej, chyba jest to możliwe, po tej poręczy, patrzcie, to mamy darmowego V I P-a na całej podpalonej, zniszczonej mapie Pet Simulator X. Prezenty V I P, no prezentów to ja żadnych nie dostanę, ale to nie jest aż takie ważne, bo już prawie jesteśmy na miejscu. Co to jest teraz za sklep z bronią? Mogę tu wejść? Mogę wejść do środka. Okej, żeby pokonać Bena, musimy zdobyć na pewno jakieś karabinki, jakąś broń. Mogę to zdobyć? A, wszystko nam teraz zniknęło. Tu jest minigun jakiś, ale też niestety go nie podniosę. Od kiedy w ogóle w Pet Simulator X są takie dziwne rzeczy? Ale nic się tu nie da wziąć kompletnie. Czy ja tam właśnie widzę czołg? Co się dzieje teraz na tej mapie? Dobra, czołg atakuje Bena, który przejął naszego Pet Simulator X. Czy on go właśnie zniszczył? Coś tam się chyba stało ewidentnie. Nie wiem, czy ja chcę do niego podchodzić, bo wygląda troszkę strasznie, no ale dobra, podejdźmy sobie już kawałek bliżej. Może jakoś ten czołg chociaż sobie przejmę? Co się coś stanie teraz? Niestety straszny Ben nie pokonał, ale słuchajcie, dostałem bardzo ważną informację. Jeśli damy radę przejść na sam koniec tego bardzo długiego mostu ze Squid Game, to dostaniemy się do tajnego świata Pet Simulator X, w którym będziemy mieć nieskończoność pieniędzy, gemów, jajek, wszystkiego. Naprawdę, mówię totalnie szczerze i sami to zobaczycie na własne oczy, więc koniecznie oglądajcie do końca, a my teraz tam musimy tylko jakoś przejść. Okej, póki co idzie mi dobrze. Mm, która teraz tutaj była kratka? Dobra, spróbujmy sobie może prawą? Nie! Czyli jednak lewa, ale dobra, idzie nam coraz lepiej. Teraz y, w lewo czy w prawo? W prawo, w lewo, w lewo, w prawo. Ej, połowa drogi już za nami. No nie, dobra, my w sumie dopiero zaczęliśmy i idzie to naprawdę całkiem trudno, ale wiecie co? Wiem, że można kupić to z Robuxy, więc jeśli spadnę chociaż jeszcze raz, to naprawdę kupimy. Dobra, prawo czy lewo? Yy, prawo, proszę, kto będzie to? Jest, okej, udało mi się przeskoczyć jedną kratkę. Może jeszcze jedną przeskoczę. Lewa, to będzie na sto procent. Nie! Hu, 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 co my teraz kupujemy za trzysta Robuxów? Czy ja będę teraz widział, które są... Tak, patrzcie teraz to! Ja widzę, w którą stronę my powinniśmy iść. Za trzysta Robuxów to kupiłem, więc y, możecie zostawić za to łapkę w górę i dzięki temu dojdziemy do samego końca. Ej, nie, tam chyba ktoś też ma kupione. Ja muszę być pierwszy, szybciej! Już prawie jesteśmy na samym końcu. Uda nam się to. Ktoś tu jeszcze przypadkiem spadł. Skąd oni w ogóle wiedzą, gdzie mają iść? Ale wiecie co, dobra, może to nie ma znaczenia, jak to będzie pierwszy, bo ja chyba niestety pierwszy jednak nie będę, ale muszę przejść przez tą złotą bramę, która jest tutaj obok i teraz dzięki temu dostaniemy się do tajnego świata. Tamte gemy nie są potrzebne, to nie, tego nie klikamy, to jest pułapka. Tego, to jest pułapka, nie klikajcie tego. Mamy przejście, to jest właśnie to przejście, jest to jakiś gem i teraz uwaga, za trzy, dwa, jeden, wskakujemy tu! Ojejku, i gdzie my teraz jesteśmy? Tak, to jest faktycznie to miejsce i nawet mam swojego huge peta. Nie wierzę w to, faktycznie udało mi się tutaj dostać. Mam jakiś miliard gemów, wy to widzicie tą liczbę po prawej stronie i dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć dziewięć, <laughs> nawet nie wiem czego, monet złotych, więc możemy kupić za to dosłownie wszystko w sklepie. Czy to jest naprawdę wszystko? Patrzcie, ile tutaj jest jajek. Dobra, kupujemy sobie dwadzieścia tego, dwadzieścia Tego wszystkie jajka kupujemy. Czy ja to będę mieć w ekwipunku? Mam wszystkie jajka. Co tu się teraz dzieje? osiem naraz otwieramy. Wow, i mamy teraz, co tu się teraz... Są trzy Titaniki? Nie, huge, trzy huge mi teraz dropnęły. I zobaczcie, że to wszystko mam w ekwipunku. To jest naprawdę niesamowite. Dobra, chcę więcej tego otwierać, jeszcze więcej jajek. No niestety tym razem jakieś super itemki mi nie wyleciały, ale zobaczcie, gdzie my jesteśmy, ile on ma Titanic petów, jakieś balonowe, to jest szaliczkami na święta i wszędzie huge pety. Ten świat jest naprawdę piękny. Przecież ja mam tyle gemów, że ja tego nigdy nie wydałem. Mogę za to otworzyć chyba z dziesięć tysięcy jajek, więc jest to naprawdę niesamowicie dużo. Co to jest? A to jest w ogóle, to są przejścia do wszystkich światów, jakiekolwiek były w Pet Simulator X. Nawet mam deskę, mam, którą faktycznie miałem kupioną. Czy wy widzicie to, co ja właśnie wszedłem w sklep i możemy sobie kupić Titanic kotka i Titanic balonowego kotka za trzysta bilionów. Kupiłem sobie oczywiście oba, mamy jednego i mamy drugiego. I czy ja naprawdę będę mieć to w ekwipunku? Dobra, sprawdźmy to. Ja sobie jeszcze otwieram troszkę skrzyneczek i mamy bardzo dużo huge petów i mamy dwa Titaniki, nie wierzę w to. Dobra, zdejmujemy wszystko i zakładamy tylko te dwa Titaniki. Co to teraz jest? Jakie one są ogromne, mogę nawet usiąść i jeździć. Ej, co ile on teraz tego ma? Dobra, ja muszę z nim chyba jakoś wytradować, bo te huge pety, znaczy Titanic pety, ja już nie wiem, co tu się dzieje. Czemu wybucha? Halo, nie wybuchnij mi jak creeper, okej? Ale to, co się tutaj dzieje, jest naprawdę piękne. Jaki on jest piękny, ale czekajcie, czekajcie, boli mnie troszkę głowa. Co, co się dzieje? Ojejku, ej, czekajcie, czy ja tutaj spałem i strasznie boli mnie głowa. Gdzie są ci wszyscy ludzie? Halo, gdzie są te Titanic pety i huge pety? Może proszę, muszę mieć to ekwipunku wszystko. Gdzie one są? Halo! Nie, czy to wszystko mi się śniło? Nie, no ja nie wierzę w to, widzowie, naprawdę myślałem, że mam Titanic pety, huge pety, miliard gemów, a, a okazało się, że to był tylko zwykły sen i coś takiego tak naprawdę nie istnieje. <laughs> Nie no, czemu? Dobra, dziękuję wam, że oglądacie ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało i kiedyś muszę zrobić swojego pierwszego Titanic peta, okej? Myślę, że dam radę. Zostawcie dla mnie choć łapkę w górę. Narka wszystkim. Niestety straszny Ben mnie pokonał, ale słuchajcie, dostałem bardzo ważną informację.